Dzień dobry, dr Ewa Danuta Białek, Instytut Psychosyntezy. Dzisiaj parę słów na temat, co jest ważnego w Twoim życiu, czego nie możesz zgubić. Nie możesz zgubić swojej drogi, bo to jest droga, którą potrzebujesz zacząć wytyczać. Ona jest wynikiem Twoich życiowych doświadczeń, które zrozumiesz, po co one były. Twoje życie potrzebuje syntezy. Po pierwsze, Twoich talentów i umiejętności, po drugie, znaczenia Twoich doświadczeń i po trzecie, właśnie wytyczenia tej drogi i podążania nią, zebrawszy przeszłość w teraz i prowadząc do przyszłości. Wszystko wtedy staje się spójne z Tobą, wychodzące z Ciebie, łączące Ciebie w jedną całość oraz realizujące Ciebie dla innych. Dr Ewa Danuta Białek, Instytut Psychosyntezy.